Proszę bardzo.
Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Botka. Chciałem zadać pytanie, jakie szanse stoją przed państwem polskim przy ewentualnym rozbiorze państwa ukraińskiego, które by być może nastąpiło w przyszłości. Czy polskie służby nie powinny już dzisiaj zacząć formowania marionetkowych instytucji z rządem na czele, media, wojsko, żeby je tam zainstalować, jakby się coś stało i żebyśmy tam wjechali nie jako agresorzy, ale właśnie jako zaproszeni przez.
Proszę pana, ale dlaczego pan mówi o rozbiorze Ukrainy w czasie przyszłym? Przecież on już się dokonał. Przecież on się dokonał w dwa tysiące czternastym roku. No, a co pan chce, żeby w ogóle Ukraina zniknęła? No ale, ale rozbiór Ukrainy jest faktem. Tylko że nie jest uznany przez społeczność międzynarodową. Krym jest, Rosja anektowała Krym. Ukraina nie sprawuje jurysdykcji nad wschodnimi obszarami, więc rozbiór jest faktem dokonanym. Nie sądzę, żeby władze polskie były w stanie taki projekt przeprowadzić. O dzisiaj właśnie Trybunał Konstytucyjny uchylił resztkę nowelizacji ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej na wniosek pana prezydenta. Prezydent, pan prezydent Duda skierował do Trybunału Konstytucyjnego wniosek, że użycie sformułowań ludobójstwo i nacjonaliści ukraińscy jest sprzeczne z polską konstytucją i Trybunał Konstytucyjny podzielił tę opinię. Więc, a pan tu mówi, że tam kreować jakieś, gdzie, kto by się ośmielił, to nikt na to nie pozwoli, wie pan. To mogą robić kto inny może robić, ale nie nasi umiłowani przywódcy. Oni sami są, oni sami są tak jak ten setnik ewangeliczny. Wprawdzie mają pod sobą żołnierzy, ale sami też są pod władzą postawieni i tam skaczą przed nią z gałęzi na gałąź. Więc tak to wygląda. Proszę bardzo, drugie pytanie.
Pytanie właśnie nawiążę tutaj do Ukrainy, bo to się wiąże. Bo y, dzień przed tragedią smoleńską miałem sen i później przez rok czasu miałem dziewięć snów. To wszystko opisałem i to się już y, y, część się sprawdziła co do joty, bo posłowie mają moje wnioski, które pisałem. I y, Gehenna Polaków miała się zacząć w dwa tysiące osiemnastym roku i sądzę, że ten właśnie sojusz, co teraz od trzech lat, bo gdyby y, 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 Duda nie wygrał, był Komorowski, Platforma, dzisiaj to bylibyśmy chyba już lennikami. A w tym jest jakiś tego. I będziemy, dopóki Kijów i Ukraina są wolnym państwem jeszcze, a są, bo jest prezydent i rząd, nie mają Donbasu całego, bo bez Donbasu są nic. Ale jeżeli Kijów upadnie, to my jesteśmy jak te ptaki postrzelone skrzydła, bezbronni. Nie uniesiemy się bez sojuszu amerykańsko-polskiego. To jest jedyne nasze wyjście. W innym przypadku jesteśmy jak te ptaki postrzelone skrzydła.
Proszę pana, no ja rozumiem, no to, to sen mara, Bóg wiara, jak powiadają, no.
Ja miałem ten sen i opisałem to i jestem bardzo, bardzo się obawiam i oddałbym duszę swoją, żeby Kijów nigdy nie upadł.
Niech pan nie szafuje duszą, a zwłaszcza w takich sprawach. No, proszę pana, to jest taka teza, którą, której wyznawcą był Jerzy Giedroyć. Teza całkowicie ahistoryczna, że niepodległa Polska nie może istnieć bez niepodległej Ukrainy. No jak to nie może, kiedy istniała i była mocarstwem europejskim, o żadnej Ukrainie nikt nie słyszał wtedy. Polska była mocarstwem europejskim, dyktowała warunki sporej części Europy. Proszę?
Dwa miliony Ukraińców u nas w kraju.
Proszę pana, no to może i dobrze, ale jest pewna, pewne niebezpieczeństwo się z tym wiąże, a to mniejsza o to. Krótko mówiąc, żeby ten prezydent Komorowski może i by tam skakał przed nimi z gałęzi na gałąź, ale wrócę do wizyty prezydenta Komorowskiego w Kijowie. Kiedy on tam przyjechał i podlizywał się tym ukraińskim władzom w niemożliwy sposób, to tego samego dnia Rada Najwyższa w Kijowie uchwaliła ustawę uznającą ukraińską powstańczą armię za bohaterów narodowych. Gdyby państwo polskie funkcjonowało normalnie, to nie powinno do czegoś takiego dojść. Bo po co jest ambasada właściwie polska w Kijowie? Przecież plan prac legislacyjnych, agenda prac legislacyjnych Rady Najwyższej jest dokumentem jawnym. I gdyby komuś się chciało zajrzeć do tego, na przykład w internecie znaleźć, to jest dokument jawny. I no, jest przewidziana tego samego dnia wizyta prezydenta Polski i tu jest taka ustawa na tapecie. No to natychmiast powinna pójść depesza do Warszawy, do Kancelarii Prezydenta, do Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Jest taka i taka sprawa, prosimy o instrukcję. Prawda? I instrukcja powinna być taka, jeżeli ten, ta ustawa nie zostanie zdjęta z agendy, to prezydent odwołuje wizytę. No tak się postępuje państwo poważne. Normalne, nawet już nie to, że ale normalne. Widać wyraźnie, że po prostu nikt tam nic nie robi. Był tam ambasadorem pan Piekło. No to on nie wiadomo było, czy on jest ambasadorem Ukrainy na Polskę, czy Polski na Ukrainie. Naprawdę on się tak zachowywał.
Krótko mówiąc, powiem to, a pan prezydent Duda co zrobił? Zawiózł tam cztery miliardy złotych, żeby posmarować tłusty połeć. Nie wiem, jak to od strony konstytucyjnej wyglądało, bo prezydent nie ma żadnych uprawnień finansowych. W ogóle to dostaje tylko na kancelarię i ani grosza więcej, więc skąd on wziął te cztery miliardy, Bóg jeden wie. Ale zawiózł i jeszcze się pochwalił. Więc krótko mówiąc, jaki interes ma Polska do Ukrainy, żeby tam skończyć tę sprawę? Nie, niepodległa, istnienie niepodległej Ukrainy, w dodatku trwale skonfliktowanej z Rosją, jest dla nas bardzo dobre. No to to mamy akurat bez żadnego naszego wysiłku. Samo się zrobiło. Samo się zrobiło. Ale niepodległej Ukrainy i skonfliktowanej z Rosją, to znaczy Ukrainy niemocarstwowej. Tylko takiej, której istnienie dalsze zależy od polskiej życzliwości, o którą Ukraina codziennie od rana musi na nowo zabiegać. O taki jest interes, tylko nie, przy, nie pod przewodnictwem takich polityków jak pan Duda, bo to on daleko z nim nie zajedziemy, jak on taki nieśmiały jest. Proszę bardzo. Pan, a potem pan, tak. Mhm.
Stanisław Załucki. Ja mam takie pytanie odnośnie partnerstwa rosyjsko-niemieckiego. Co Polska może zrobić, żeby trochę tam namieszać? Jakie punkty zapalne są w tym partnerstwie, które można byłoby wykorzystać? I czy my w ogóle coś możemy zrobić, a jak mogą więksi od nas, ewentualnie, którzy chcieliby nam pomóc, jak Stany Zjednoczone, jak oni mogliby rozegrać pewne niesnaski, które w tym partnerstwie gdzieś mogą być ukryte?
Wie pan, no, zmusić Niemcy i Rosję, żeby zrobiły coś, czego nie będą chciały zrobić, to jest dosyć trudne zadanie. Rosja, Rosja jest dużym mocarstwem. Niemcy, no tam mniejszym, ale też dwa razy sięgały po panowanie nad światem. Jak trzeba, to by się pewnie potrafiły też zmobilizować. Przemysł niemiecki jest bardzo wydajny. W związku z tym dosyć trudno by było zmusić obydwa te państwa, bo to obydwa trzeba było zmusić, a Polska by musiała, miałaby konflikt na wszystkich swoich granicach. No nie wiem, czy by przetrzymała ten eksperyment.
Chodzi o to, czy coś jest między nimi, jakieś zatargi, które są
A nie ma, nie, proszę pana, one, on, te państwa swoje zatargi załatwiają między sobą. Polski nie będą pytać o zdanie ani nie o pośrednictwo. To tak jakby Polska chciała, to tak jakby żaba podstawiała nogę tam, gdzie konie kują. Wie pan, Niemcy są państwem, to jest jedna z największych gospodarek w Europie. Tę siłę gospodarczą w ciągu dosyć krótkiego czasu można przekuć na siłę militarną. Niemcy są bardzo dużym eksporterem broni, a jakby nie jak za, przestały eksportować tylko, no to by były jedno. Bo na razie to jest tak, że najlepiej uzbrojona jest armia brytyjska, potem białoruska, niemiecka tam dalej, prawda? I a Rosja, no to Rosja ma broń jądrową i ta, no to wie pan, zmuszenie Rosji do czegoś, czego by nie chciała zrobić, to bardzo trudne by było. Bardzo trudne. Także my powinniśmy, wie pan, stawiać sobie polityczne cele, takie, które możemy zrealizować, najlepiej własnymi siłami. Tę siłę trzeba wzmocnić, tę siłę trzeba zwiększyć. No i mówię tak, żeby wykorzystać na przykład udział Polski w NATO do zwiększenia siły własnego państwa, odblokować narodowy potencjał gospodarczy, bo to na pożyczonych pieniądzach to się żadnej siły nie zbuduje, o czym się Edward Gierek przekonał bardzo boleśnie. I, i stawiać sobie w polityce cele realistyczne, takie, które Polska rzeczywiście może osiągnąć. I takim realistycznym celem jest na przykład, gdyby się udało to zrobić, projekt Trójmorza. To jest cel, który przy pomocy Stanów Zjednoczonych jest możliwy do zrealizowania. No i ostatnia wizyta włoskiego wicepremiera pokazuje, że tą sprawą są i inni też zainteresowani, więc to dobrze, wie pan, rokuje. I to, i to jest, to jest cel realistyczny, trudny bardzo, ale realistyczny. Natomiast tamte to nie wiem, wie pan, po prostu nie wiem, jak byśmy to mogli zrobić. Proszę bardzo, pan tam z tyłu.
Mam pytanie. Korzystając z okazji, że w najbliższy piątek, sam się dowiedziałem całkiem niedawno, będzie gościł na Uniwersytecie Gdańskim doktor Jacek Bartosiak. I mam pytanie, nie mogę zrozumieć tego, tego fenomenu, dlaczego w Polsce tak w dalszym ciągu marginalizuje się taką dziedzinę jak geopolityka i pokrewna jej geostrategia. Dlatego, dlaczego tą, tą wiedzę, tę, tą, tą dziedzinę tak się po prostu marginalizuje? Ludzie po prostu nie, nie są jakby otwarci na nią.
Proszę pana, ja kiedyś, ja mam bardzo takie luźne związki z geopolityką, ale muszę powiedzieć, że straciłem do niej Zaufanie, o tak powiem. Otóż kiedy jeszcze byłem naczelnym redaktorem Najwyższego Czasu, to miałem kolegów geopolityków, którzy namawiali mnie, żeby Najwyższy Czas obrał taką linię zdecydowanie prorosyjską, a uzasadniali to tym, że jest lej kontynentalny. No i to właściwie determinuje to, co my powinniśmy robić. No ja już i prawie mnie przekonali. I prawie mnie przekonali, ale Polska podpisała umowę stowarzyszeniową ze wspólnotami europejskimi i ci sami koledzy zaczęli mnie przekonywać, że trzeba z Niemcami. Ja mówię, no jak to? Przecież lej kontynentalny. No. I tak, wie pan, nabrałem takich wątpliwości, czy ta geopolityka to jest serio, czy takie makagigi.
Te, te prawidła są niezmienne, niezależnie od epoki.
To znaczy jakie?
To trzeba się zagłębić nią.
Nie, ale to wie pan, no ja, no to niech pan poda chociaż przykładowo jedno prawidło, w które się trzeba zagłębić. Chętnie się zagłębię.
Przykład położenie geograficzne. Pozwoli pan, bo mam książkę Jacka Bartosiaka, ale z braku czasu nie jestem w stanie.
Położenie geograficzne, tutaj pan podpowiada, no nie będę teraz czytał książki, niech się pan nie gniewa, ale pan powiada położenie geograficzne. No pewnie, że tak. A dlaczego położenie geograficzne? Dlatego, że nie geopolityka, tylko polityka w ogóle to są stosunki z sąsiadami. Więc trzeba wyciągać wnioski ze swojego położenia geograficznego, z kim się graniczy, co to państwo robi, czy jest silne, czy słabe, bo jaka jest definicja państwa silnego? No bardzo prosta. Państwo silne to takie, które ma sąsiadów słabszych od siebie. A jak jest odwrotnie, to to jest państwo słabe, żeby tam nie wiem gdzie leżało. No może jak leży na jakiejś bezludnej wyspie, ale to tylko dlatego, że nikt się nim nie interesuje. Polska, powiadam, leży cały czas w tym samym miejscu, mniej więcej. No i były takie okresy od czasów Kazimierza Jagiellończyka do tam powiedzmy sobie Sobieskiego Jana, że Polska była europejskim mocarstwem. Cały czas w tym samym miejscu, a po Janie Sobieskim sto lat później już była popychadłem rosyjskich ambasadorów. A miejsce się nie zmieniło, cały czas w tym samym miejscu. No i dlaczego to? Jak to wytłumaczyć od strony geopolitycznej? Nie wiadomo. Prawda? Lej kontynentalny no cały czas w tym samym miejscu był i jest. A tu proszę bardzo, takie, taka odmiana losów. Więc ja uważam, nie proszę nie gniewać, ale ja uważam, że to jest makagigi, wie pan. No.